Cześć, tu Buła w zastępstwie Andrzeja. Mam nadzieję, że się nikt nie pogniewa. Wysłali mnie tu pod Walencję, abyśmy przetestowali. Słuchajcie, myślę, że gdyby ktoś zdjął stąd te napisy, mało kto odgadłby, że to Ducati. Nie mamy widlastego silnika, nie mamy jednoramiennego wahacza, no i chyba typ motocykla też jest taki troszkę, którego by się Ducatisti nie spodziewali. Natomiast wczoraj inżynierowie powiedzieli nam trochę o tym motocyklu. Jaka w ogóle jest koncepcja tego motocykla? Otóż inżynierowie czy dział jakichś zakupów w Ducati stwierdził, że brakuje motocykla dla ludzi młodych, dla ludzi troszkę szalonych. Wiadomo, że Ducati nie jest tanie, jest wiele motocykli, ale to są motocykle zazwyczaj ciężkie, szybkie, może trochę dla bardziej doświadczonych jeźdźców. Natomiast brakuje motocykla małego, lekkiego, yy, uniwersalnego, którym możemy i pojechać do pracy, i wyjechać na tor. Przede wszystkim się go nie bać. I tak powstała koncepcja Hypermotarda sześć dziewięć osiem. Kiedy inżynierowie stwierdzili, że zbudują taki motocykl, tak naprawdę zaczęli się zastanawiać, jaki silnik tam wsadzić, ponieważ dwój-, widlasta dwójka tradycyjna będzie troszkę zbyt duża do takiego motocykla. Nagle jeden z inżynierów wstał i powiedział: słuchajcie, przecież mamy silnik od dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć Panigale, z którego możemy użyć jeden cylinder. I taka powstała koncepcja, że ten jeden cylinder zostanie użyty i faktycznie ponoć, jak obiecują inżynierowie, tam jest ten sam tłok, tam jest głowica z roz-, z rozrządem desmodromicznym, oczywiście zbudowana nową skrzynię biegów, ale ponoć było tak, że powstał silnik i na bazie tego silnika dobudowano resztę. Oczywiście na deskach nakreślono, jaka ma być linia tego motocykla, do tego już inżynierowie zbudowali wszystko naokoło. A więc miał być to motocykl, nawet jak na Ducati, nie za drogi i motocykl uniwersalny. Wrócę na chwilę do silnika. Bardzo lekki aluminiowy tłok, tak jak powiedziałem, identyczny z dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Wyciśnięto w wersji standardowej siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych, także to jest chyba rekord, jeśli chodzi o singla. W wersji R V E, tej, przy której stoję, z wydechem Termignoni, mamy dodatkowe siedem koni i dodatkowe cztery niutonometry. I to czuć, to naprawdę czuć podczas jazdy, yy, uwierzcie mi. Oczywiście jak to w Ducati, wszystko obuto w najwyższej jakości komponenty, także trzysta trzydzieści milimetrowy hamulec tarczowy z przodu, zacisk Brembo.
Hamuje, słuchajcie, perfekcyjnie. Naprawdę y, bardzo trudno jest połączyć dużą siłę hamowania z bardzo łatwym wyczuciem. Uwierzcie mi, hamulec jest perfekcyjny i nie zmieniłbym tu absolutnie nic, nawet gdybym miał startować tym motocyklem w wyścigach. Jest naprawdę fajnie. <clears throat> Oczywiście siedemnastocalowe typowe koła, bez żadnych udziwnień. No i oczywiście pakiet elektroniczny. I to, słuchajcie, w sta-, w standardzie chyba motocykli supermoto, no z tego co wiem, jest, jest niesamowite, że mamy tu cały pakiet elektroniczny, jaki jest dostępny w tej chwili w motocyklach Ducati z wyższej półki. Także mamy wheelie control, mamy cornering A B S, mamy kontrolę startu i teraz w wersji R V E mamy w standardzie Quick Shifter. Jeżeli chcemy go mieć w wersji mono, możemy też, ale musimy za niego dodatkowo dopłacić. Quick Shifter oczywiście działa w górę, w dół, także Quick Shifter i Down Shifter i tak dalej. Jeśli chodzi o wersję R V E, mamy dodatkowe felgi w dwukolorowym malowaniu. Mamy, tak jak wspomniałem, pełen y, układ wydechowy Termignoni. W standardzie z D B Killerami. Y, wydech daje nam półtora kilograma oszczędności na masie. Y, sprzęgło, oczywiście pompa Brembo hydrauliczna, bardzo łatwo wyczuwalne, lekko pracujące. Jak to w Ducati, mamy możliwość dokupienia sporej ilości dodatków. Yy, Niżsi jeźdźcy nie muszą się obawiać, ponieważ mamy dostępny niższy fotel, mamy dostępne sety, nie sety, tylko komplet do obniżenia zawieszenia. Oczywiście katalog dodatków Ducati jest bardzo bogaty. Z rzeczy dość przydatnych na tor, akurat te motocykle są wyposażone takie wyścigowe podnóżki, całe stalowe, żebyśmy mieli lepsze oparcie, lepszą przyczepność buta do podnóżka. Jest też dolna obudowa silnika i coż, z tych dodatków chyba, oczywiście są też ubrania, buty, kombinezony, jak to w Ducati można wydać bardzo dużo pieniędzy. Co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o jazdę? Wspomniałem o hamulcu, który działa perfekcyjnie. Myślę, że dla fanów tego typu motocykla ważne będzie to, że każdy chce się poczuć jak na torze wyścigowym. I tak samo myślę, że jeżeli z motocyklem wyścigowym, yy, szosowym od razu każdy, kto chce zrobić, to chce przytrzeć kolanem, to myślę, że większość fanów supermoto chce jeździć slajdami, dohamowywać slajdami. Ducati stworzyło taki A B S, który pozwala na to, żeby bez ograniczeń ten hamulec wcisnąć i motocykl nam kontroluje slajd według zapewnień inżynierów do pięćdziesięciu pięciu stopni w drugim poziomie A B S-u, tym, tym, który pozwoli ten, ten slajd kontrolować. Do pięćdziesięciu pięciu stopni możemy ten motocykl złamać. Uwierzcie mi, działa. Oczywiście trzeba wcisnąć przedni hamulec i być już lekko złożonym w zakręcie i się nie bać, mocno nacisnąć ten hamulec i wierzcie mi, slajdy na wejściu w zakręt przestaną być dla Was trudnością. Jest to w tej chwili śmiesznie łatwe.
Motocykl waży sto pięćdziesiąt kilogramów bez paliwa. Jest bardzo poręczny, łatwo skręca. Oczywiście w jeździe wyścigowej pojawiły się w końcu limity. Dla mnie osobiście ten motocykl jest za niski. W pewnym momencie już miałem problemy z dotykaniem butem do nawierzchni. Duży problem miałem również z przerzutką biegów w lewych zakrętach, ponieważ nie mogę zmieścić stopy pod dźwignią zmiany biegów. Ale tu już jeździliśmy na slickach, te tempo było takie już wyścigowe. Myślę, że większość użytkowników tego motocykla jednak użyje go bardziej weekendowo, jeżdżąc troszkę wolniej po torze i wtedy myślę na ten, do tego limitu nie dojdą. Jeśli tak, będzie trzeba pewnie trochę pokręcić przy zawieszeniach, może podnieść dźwignię. Nie kręciliśmy tutaj nic, mieliśmy założenie takie, że jeździmy na standardowych ustawieniach, nikt yy, nic nie zmienia. Rano mieliśmy kilka y, sesji mokrych, zresztą tak jak teraz zaczęło padać, także początki nie były łatwe, ale dzięki temu, że warunki były tak trudne, mogliśmy wyczuć, jak miękko, jak łagodnie przyrasta moc w tym motocyklu. I, i, i wierzcie mi, startując na drugim biegu z wolnych zakrętów, nie musieliśmy się kompletnie obawiać o otwarcie gazu. Dozowanie tej, tej mocy, tego momentu obrotowego jest bardzo płynne i nie było żadnego high side'a dzisiaj. Oczywiście wiadomo, jest kontrola trakcji, która to wybiera, ale myślę, że w deszczu, jeżeli ta moc nie byłaby tak delikatnie dozowana, to ta elektronika mogłaby nie ogarnąć. Natomiast nie było z tym żadnych problemów, nikt się nie wywrócił i była to bardzo duża zaleta, gdy jeździliśmy w tych warunkach. Słuchajcie, pełen test będzie w gazecie. Ja powiem tak, spędziłem niesamowity dzień tutaj, pobawiliśmy się. Jeżeli ktoś szuka motocykla, którym, tak jak powiedziałem, codziennie może pojedzie sobie do pracy, ale weekendowo chce sobie wyskoczyć na tor kartingowy, na standardowych Pirelli oponach może to spokojnie zrobić i nie będzie naprawdę miał tutaj żadnego problemu, żeby konkurować z innymi maszynami i myślę, że długo zajmie, zanim dojdzie do limitu. Ten motocykl da mu naprawdę dużo, dużo frajdy z jazdy. Tyle na dzisiaj pada, więc kończymy. Polecam Wam artykuł w gazecie, będziemy informować i cóż, pozdrawiam Andrzeja, ponoć też u niego pada, także znany polski gest. Andrzej, pozdrawiamy i pozdrawiamy czytelników i widzów. Cześć.